Dostał z rządu zatwierdzenie, że będzie może mógł zinwestować ponad czterdzieści miliardów dolarów miesięcznie w giełdowe układy, prawda? No, to jest taka obrona, która może się udać, może się nie udać. No, oczywiście nie było tej takiej w latach dwudziestych, trzydziestych tej spójności takiej ekonomicznej, prawda? No, jak dzisiaj jest. Może, ale tak jak tutaj nawet i tutaj pan wczoraj mówił, że bez względu na to cykl musi się odbyć, prawda? Czy to będzie podpierane sztucznie, bo, bo to można tylko sztucznie po-, powiedzieć, że to jest podpierane, bo to też pieniądze są podat-, podatników, czterdzieści miliardów dolarów, jeżeli wejdzie się do, do, na giełdę, czy po prostu, no naturalnie tutaj trudno powiedzieć o jakimś naturalnym poparciu. Teraz chciałbym przed-, przejść do... O, aha, jeszcze chciałbym powiedzieć, że w, w, miał wypowiedź pan Soros w Budapeszcie, który zresztą pomaga panu prezydentowi Obamie w niektórych, powiedzmy, dzia-, działaniach ekonomicznych. Prezydent Obama jest bardzo zaangażowany, jeżeli chodzi o, o giełdę i w ogóle. Zresztą w Białym Domu znajduje się cały system giełdowy, gdzie powiedzmy można bezpośrednio z Białego Domu, że tak powiem, operować. No i tak jak w niektóre tam gazety czy telewizja podawała, że pan Soros spędza noc niejedną czasami w Białym Domu, prawda? Bo oczywiście trading się odbywa nie tylko w Ameryce, ale odbywa się również i w Japonii i w, w tej chwili Szanghaj ma nawet większe obroty jak Japonia. Chciałbym przejść może wobec tego do wykresów, które to są wykresy pana doktora Studnickiego z Nevady. I pan Studnicki, że tak powiem, działa bardzo długo, jeżeli chodzi o te analizy ekonomiczne i jest, powiedziałbym, jednym z takich bardziej cenionych wśród niektórych ekonomistów, jeżeli chodzi o jego cykle i jego, że tak powiem, wykresy, bo dużo rzeczy się spra- sprawdziło.
To jest to. Ja może. Przepraszam, ja tylko wejdę na moją, może żebym miał mieć kontrolę tutaj. Co jest na... Proszę? A, to jest teraz. Przepraszam, że to będzie może nieułożone, bo tutaj akurat Państwo nie, nie tak...
Słuchaj, prezes.
To jest, co to jest? Zaraz.
Panie prezesie,
Tak?
ja korzystając z tej technicznej przerwy, pozwólcie Państwo, że podziękujemy Pani Minister za obecność, bo kolega mówił już nie o rolnictwie, prawda? A Pani Minister przez grzeczność nam towarzyszy w końcu. To są inne problemy. Tak? Podziękujemy Pani. Tak, dziękuję Pani Minister. Było nam bardzo przyjemnie, tak? Słyszycie? Tak. Zanim Pan Andrzej będzie kończył, chcę podać taką informację. Tak, chcę podać taką informację. Są osoby, które osobowymi samochodami chcą się udać, bo mają te samochody do Ryni. Dla tych osób jest informacja, którą pani Anna Zaniewska posiada, ale nie tylko ja mam tutaj.
To to, to, to mam, tak.
To jest, to się nazywa Dom Wypoczynkowy w Ryni, Ryni, w Ryni. Tu